Cześć, jestem Szymek i gramy w Brawl Stars. I w tym odcinku będę otwierał pierwszego Megaboxa. Ciekawe, co z niego wydropi. Najpierw zobaczymy, ile mamy szans na legendę. Na legendę mamy tyle procent. Tyle, tyle, tyle. No dobra. A więc otwieramy. Pierwsza mega skrzynka i pięć przedmiotów. dwieście dziewięćdziesiąt sześć monet, dziesięć punktów do Poco, czternaście do Bula, do dwudziestu, do Jessie dwadzieścia siedem, do Rosy trzydzieści jeden i do Gina czterdzieści. No niestety nic fajnego. I jakbym jeszcze wbił coś, to bym mógł otworzyć tą skrzynkę. Bo nie wiem, co jeszcze wbiję. Na kolcie nie. Dynamite nie, nie, nie. Mogę jedynie na tym. I zobaczymy teraz, jakie teraz mamy szanse. Gramy sobie z kumplem. Y Gramy sobie w pary. I sobie gramy. Nie wiem, co ile będą leciały odcinki. Za jakiś czas będą. Nie obiecuję wam, że będą one codziennie, ale co jakiś czas będą. Ale nas teraz załatwili. No to pięknie. Spadły mi cztery puszki. No to teraz weźmiemy El Primo. El Capo. Nagramy odcinek też, gdzie będę wbijał trzy tysiące punktów na to, bo no. A zasubskrybujcie kanał, załapkujcie i lecimy z tym koksem.
On miał ulta czy co? On chyba miał ulta. No nie, no spadłem o kolejne puszki. Wezmę Ricocheta. Rico. Rico! Wiera zadymiawa Nita! Nita! No i jak u was leci? Dużo osób nie subskrybuje mojego kanału, bo nas jest mało na tym kanale. Bardzo mało. Bardzo malusieńko. Malusio. Fajnie, gdyby to się zmieniło. Kubikson. To nie? No. I teraz tam pomogłem im, ale oni nie, nie zaatakują. dziewięć, osiem, pięć, sześć. No niestety zaatakowali nas. I cztery puszki w górę. Gramy jeszcze raz Kubikson. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie.